Sprzątaliśmy na boisku i chcemy serdecznie zachęcić do tego naszych kolegów, żeby sobie sprzątali, ponieważ to jest bardzo ważne dla środowiska i dla nas, jako żebyśmy mogli grać w piłkę na boisku.
Zgadzam się z Wojtkiem totalnie, bardzo ładnie dzisiaj sprzątaliśmy. Nie ma już praktycznie śmieci, nie wiem, sprzątajcie, bo później my musimy sprzątać.
Nie sprzątajmy dla nagrody, tylko dla siebie.
W imieniu Stowarzyszenia ZdrowaGminaNaszaPrzyszlosc chciałabym niezmiernie podziękować osobom, które włączyły się w akcję Sprzątanie Świata. Niedługo zbliża się 22 kwietnia. Jest to Dzień Ziemi. Dbajmy o nią. Dziękuję jeszcze raz bardzo za poświęcony czas. Na tą chwilę uzbieraliśmy 65 worków śmieci. Możecie zobaczyć, jak dużo tego jest. Zbieranie nadal trwa. Mam nadzieję, że nie zakończymy na tej akcji i będziemy sprzątać dalej.